Siema, tu ołbixs. Dzisiaj będzie pierwszy odcinek z Brawla. Będzie to bez wchodzenia do krzaków chalange. Polecam też wbić do klanu, gdzie jestem samotny niestety. Kabanosa ołbixa. Nie wiem, dlaczego Kabanosa, ale okej. Taka ikonka jest z klanu. Możemy grać, taka jest mapa aktualnie. Dobra, wchodzimy teraz do gierki. Dobrze, już jesteśmy w gierce. O, tu jest jakaś Bibi. Cześć, Bibi. Nie mogę do niej wbić do krzaka. Ła, dostał. Napiszcie w komentarzu albo zagłosujcie w ankiecie. Pojawi się obok mojego gadżetu ankieta chyba, albo w komentarzu, jak nie pojawi się ankieta, to w komentarzu napiszcie, czy chcecie więcej Brawla. Chodź tu, Bibi. O, dostała podwójnego shota. Dobra, podjeżdżamy tą Bibi. Ale tam jest jeszcze Pam. Dobra, steamujmy się z tą Bibi. Jak chcę. Nie, nie chcę się teamować. Dobra, tam są chyba dwie Pamki. No tam są dwie Pamki. Nie dostała. Ała, ale dostałam. O nie, wjechałam do krzaka, przepraszam. Nie zginął, ale jeszcze zadałam wrażenie tak piękne. Dobrze, my się widzimy w następnej gierce. Dobra, jesteśmy już w następnej gierce. Nie możesz mi uciec. To jest twój koniec, zrozum. O nie, ale masz szczęście, że nie mogę wejść do krzaka. Dobra, giń. Dziękuję. Już się nawet poddała, bo wiedziała, że nie ma szans. Bo jestem taki dobry. Janusz. O, dobra, dostał. Dziękuję za dwa power cube. Szukam teraz trzeciego power cube'a. Dobra, leży. Trzy power cubesy! Oh yeah. O nie, postawiła działo. A masz. Ale dostała.
Auć, bolało. Dobra, widzimy się w następnej gierce. Już nie pamiętam, która to będzie gierka, ale do następnej gierki. Jesteśmy w następnej gierce. W ogóle zauważyliście, że w każdej gierce, w sumie każda próba challenge'u jest potwierdzona, ale nie potwierdzona, tylko wygrałem, bo tak bym zawsze mam na plusie, ale muszę wygrać. Stój. O, ale dostałam tej tary. Ała, zostaw mnie. Proszę. Nie bardzo, nie zabieraj tego porki, bo bardzo dobrze ci radzi. Ała. Dobra, widzimy się już w gierce 125. Dobra, jesteśmy w następnej gierce. Halo, chcę wygrać, proszę, daj mi. Halo, stań w miejscu. Ty knucie najgorszy. Ała. Auć, bolało. Dobra, widzimy się w następnej gierce, albo jak znowu nie wyjdzie, to pewnie tą gierkę wytnę. Dobrze, jesteśmy w jeszcze następnej gierce. Biję tu Poko w ogóle. Poko, giń. W sumie on już jest, jakby on jest umarty już. Takie, gdy możesz się w szkole pochwalić, że zabijesz szkieleta. Auć, myślałam, że zdążę uciec i go jeszcze podwalę przy tym. O nie, nie udało się. -5, o nie. Widzimy się w kolejnej gierce. Teraz jesteśmy już na pewno w następnej gierce. Stój! O nie. Dobra, jednak uciekam. O nie, przepraszam, wyszłam do krzaka trochę. Stój tu.
Aha! Dostałem podwójne obrażenia. Pozdrawiam. <laughs> O, Gale. Siema, Gale. Czemu nikt się nie chce teamować? Przecież ten challenge jest taki trudny. Tylko jest fajne jest to, że na teamupie praktycznie nie ma krzaków. Gdybym mógł wchodzić do krzaków, to by to było łatwiejsze chyba trochę. Wygranie o wiele łatwiejsze w sumie. Ała, bolało. Dobra, chciałem wyjechać tak szybko jeszcze, ale się nie udało niestety. W sumie teraz już zmienię tego brawlera. Teraz Nitą. Hono tu. Leon. Szkoda, że tylko nie mogę wejść do tych krzaków. Widziałem cię, tu jesteś, no właśnie. Teraz teamuję się z nim. Nikt się nie chce ze mną teamować. To ta Ems. O nie, to znowu ten Leon wyskoczy. Smutek i żal. A Leon chce się steamować. O nie, przepraszam teraz za sumy, jak są, albo coś. Dobrze, już nie powinno być szumów, bo przed chwilą chyba były. Ściągałem na chwilę mikrofon. Musiałam odsunąć trochę. Ała, boli. To Leon może być dosłownie wszędzie. Misiek! Nie, Misiek nie dał rady. Rip. D, ale plus 5 pucharków, więc nieźle. Musimy to wygrać. Dobra, jesteśmy już w następnej gierce, ale teraz akurat na Brawl Ballu. Bo stwierdziłem, że to i to może być trochę trudniejsze wchodzenie do krzaku, bo na przykład nie mogę przejść w bok. To jest trochę smutne. Jeszcze mam awka w teamie, o dobra. Bo na solo mi coś nie szło.
Ja bym weszedł teraz do tych krzaków. Łe. Dobra, lecimy na niego, na chłopa. Nie zdziwcie się, jak w tym odcinku będzie 50 cięć. To jest bardzo możliwe. Mam 140 HP, ale wciąż działam. Łe, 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 łe. Ripuw, aha. Myślałem, że oni nam strzeli jednego gola. Ale jednak. O nie, przepraszam. Musiałam wejść niestety do tego krzaka. Przepraszam. Wybaczycie. Myślałem, że chłop sobie idzie strzelić samobója. Tak wtedy by było życie zbyt piękne. Ale poddajcie się, chłopy, bo i tak tego nie wygracie, wiecie o tym. Chciałem tam skoczyć, ale nie udało mi się. Dobrze, chłop sobie strzelił samobója. Wygraliśmy nareszcie. Dobra, i tym akcentem mogę zakończyć ten odcinek chyba. Więc do zobaczenia w następnych odcinkach. Pozdrawiam. To jeszcze nowa mapa. Do zobaczenia i nie zapomnijcie, żeby wpaść do klubu Kabanosa ołbixa i polecam zostawić łapkę i subika na kanale, żeby być na bieżąco. Siemaneczko.